Aby dokonać pierwszej wpłaty do portfela, należy wejść w konkretny portfel, a następnie kliknąć w ikonkę wpłata. W nowym oknie wybieramy walutę, którą chcemy wpłacić. Załóżmy, że jest to dolar amerykański. Wpisujemy konkretną kwotę i przechodzimy do wybrania daty wpłaty. W tym wypadku przyjmijmy, że wpłacaliśmy środki ostatniego dnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Środki lądują na naszym koncie. Jako że nasza główna waluta portfela w tym momencie to P L N, to też aplikacja zawsze będzie pokazywała wartość portfela w polskiej walucie. A więc mimo faktu, że wpłaciliśmy dolary, widzimy, e, wartość naszego portfela w polskiej walucie. Jeśli chcemy to zmienić, wystarczy kliknąć w górnym oknie w rozwijane menu i wybrać dolar amerykański. Wróćmy jednak do P L N i dodajmy jeszcze jedną wpłatę, tym razem już polskiej waluty. Niech to będzie również sto tysięcy. W tym momencie nasz portfel został zasilony gotówką i możemy przejść do zakupów. Jednak w tym miejscu dodam jeszcze jedną bardzo ważną informację. Zbudowaliśmy aplikację Portfeo w ten sposób, że daje ona Wam swobodę wyboru. Możecie w pierwszej kolejności dodać aktywa do portfela, nie dokonując wcześniej żadnych wpłat, i w takiej sytuacji aplikacja po prostu będzie Was informować, że po dokonaniu zakupów Wasze saldo gotówkowe będzie ujemne. Możecie jednak zrobić to w ten sposób, wykonać wszystkie potrzebne zakupy, a dopiero na samym końcu dokonać wpłaty gotówki. Wybór należy do Was.